Bardzo zajarany tym, co robisz. Za każdym razem, jak nie odpowiadało mi jakieś ćwiczenie i już z takim przekąsem rzucałam, co to w ogóle robi i w czym mi to pomaga, to dostawałam cały wykład, które mięśnie, które coś tam, na co to po... wszystko wyłożone. Chociaż po prostu chciałam ci dać znać, że mi, mi się nie podoba to ćwiczenie.
Ale jakby myślisz, że zasypywanie cię taką ilością informacji w kontekście tego, dlaczego, po co, w jakim celu jest elementem, który jest, był dla ciebie potrzebny?
Przydatne. Przydatne pod kątem uzasadnienia jakby. Też na pewno te rzeczy pomagają mi teraz, kiedy zdecydowałam się już kontynuować sama tę przygodę z siłownią.
Mhm.
Wiem, że nie mogę się skupić tylko na przykład na jednym rodzaju ćwiczeń, tylko próbuję targetować każdy mięsień podczas treningu. Ta właśnie wiedza z treningów, to, że ja mówiłam, że co to w ogóle robi, yy, albo że nie czuję tego tu albo tam, to pomaga mi teraz lepiej ustawić swój trening. Już sam fakt, że przy jakimś tam ćwiczeniu mówiłam, że na przykład bardziej czuję to niż tamto i ty mi to gdzieś tam tłumaczyłeś, no to pomaga mi teraz ocenić, czy dobrze robię technicznie ćwiczenie, czy dobrze je odczuwam, czy nie.